Uff, jakoś to przetrwałam.
Mama!
Słucham.
Co ty mi narobiłaś? Dostałam jedynkę przez ciebie!
Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Od kilku tygodni Monika nie chodzi do szkoły, tylko uczy się przez internet. Zobaczcie, jak to u nas wygląda i co nam się pewnego dnia przytrafiło.
Oglądajcie! Już 4 tygodnie nie chodzę do szkoły i wszystkie lekcje odbywają się przez internet. Do tej pory uczyliśmy się z panią na Classroomie i pisaliśmy na czacie. Dzisiaj pani zapowiedziała, że po raz pierwszy będziemy rozmawiać przez kamerkę. Już nie mogę się doczekać. Zobaczę moją panią i koleżanki i kolegów. Rzadko rozmawiam przez kamerkę. Mam nadzieję, że mi się uda ją włączyć. Już trochę się stęskniłam za szkołą. Takie lekcje, które mamy teraz, nie są zbyt fajne. Lepiej jest chodzić do szkoły. No ale przynajmniej dzisiaj może będzie trochę inaczej. Może trochę fajniej. Tak jak w prawdziwej szkole. Będę mogła się ze wszystkimi zobaczyć. No mam nadzieję, że mi się uda to włączyć tą kamerkę. Tylko gdzie to włączyć? No która? Przecież ja się nigdy jeszcze nie uczyłam przez kamerkę. O nie, żeby mi tylko się udało to włączyć, żebym uczestniczyła w tych zajęciach. Gdzie to włączyć? Nie, no chyba mi się nie uda włączyć tej kamerki. Muszę kogoś poprosić o pomoc. Mamo, możesz przyjść na chwilę? Dobra, zaraz mama przyjdzie i pomoże mi się połączyć z moją klasą.
Co tam, Monisiu, co chciałaś? Zaczęły się już lekcje?
Mamo, zobacz, pani dzisiaj zapowiedziała uczenie się przez kamerkę, a ja nie umiem jej włączyć. Pomożesz mi?
No pomogę ci, no jasne, zaraz coś wymyślimy. To fajnie, dzisiaj się zobaczycie wszyscy, tak? Z panią i z dziećmi.
Tak, super. Mhm.
Świetnie, to lepsze niż te rozmowy na czacie, prawda?
Tak.
Dobra, zaraz coś zadziałamy.
Dobra.
Zaraz ja ci tu znajdę, Monisiu. Zaraz się połączymy, dobrze?
Dobrze. Mamo, wiesz co, ja jeszcze przed tymi lekcjami muszę pójść do toalety.
Dobrze, dobrze, idź.
Mhm.
No tylko wracaj zaraz, bo wiesz, pewnie zaraz będzie połączenie.
Dobrze, zaraz wracam.
Dobra. No dobrze, włączymy tutaj tą kamerkę. O. Jest już pani.
Dzień dobry, kochani! Jak miło, że się wreszcie spotkaliśmy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Będziemy sobie prowadzić zaraz lekcję. Ale czekajcie, coś ja tutaj kiepsko widzę. Coś tu mi się tu zepsuła ta kamerka. Ale widzę, że wszyscy są.
Nie, nie.
Ola jest, Zuzia jest, Pawełek jest, Bartek jest, Kuba jest, Monika? Monika jest? Monisiu, a gdzie ty masz okulary, dziecko? Czy ty będziesz widziała dobrze?
Tak, proszę pani, będę dobrze widziała. Gdzież ta Monika jest? Gdzie ona poszła? Tyle jej nie ma, zaczęły się lekcje. Pani myśli, że ja to Monika. Monika, chodź już, szybko.
Monika? A to na pewno ty? Jakoś tak dziwnie wyglądasz i włosy masz takie inne.
A teraz lepiej, proszę pani?
O, no teraz już troszkę lepiej. Monika, czy jesteś przygotowana do lekcji? Masz wszystkie zeszyty i książki?
Tak, proszę pani, mam podręcznik do matematyki, ćwiczenia i tu do polskiego i zeszyty. Tak, mam wszystko.
Bardzo się cieszę. Za chwilę zaczniemy pierwszą lekcję.
W sumie to fajnie, że pani nas pomyliła. Zaczyna mi się to podobać. Te wszystkie takie fajne książeczki, piórniczki, długopisiki i te lekcje takie online. No coś niesamowitego, jak ja byłam mała, to nie było takich rzeczy. Chyba będzie super.
No, już mam nadzieję, że mama się połączyła. Ale fajnie, zobaczę się z moimi koleżankami i kolegami. Ale co to mama tam robi? Miała mi pomóc się połączyć, a ona rozmawia z moją panią. Mama, to moje lekcje, co ty tam robisz?
Monika, co ty tak machasz tymi rękami?
A nie, nie, nic, nic. Jakaś mucha latała, proszę pani. To wiosna przyszła, zrobiło się ciepło i lata już tych owadów różnych. I tak ją odganiałam. A sio, mucho, uciekaj. O, widzi pani, jak lata?
O! A te muchy! O, a to przecież nie u mnie te muchy. <laughs> To nic, dzieci, to nic. <laughs> Oj, przepraszam, dzieci, a przejdźmy już do lekcji.
Proszę pani, a jaka będzie teraz lekcja?
Teraz będzie edukacja matematyczna. Poznamy sobie nowy sposób na odejmowanie liczby dwucyfrowej od dwucyfrowej. Zrobimy sobie parę ćwiczeń w ćwiczeniach i zadam Wam potem pracę domową do domu. Dobrze?
Oj, niezbyt lubię matematykę. Nie za dobrze mi szła zawsze matematyka.
Ale jak to, Monika? Przecież ty z matematyki byłaś zawsze taka dobra, zawsze miałaś same piątki.
Nie, nie, ja zawsze bardzo lubiłam matematykę. Te funkcje trygonometryczne, te sinusy, kosinusy i figury przestrzenne i całki. Bardzo lubiłam zawsze i lubię, lubię.
Monika, ale przecież w drugiej klasie nie ma jeszcze takich trudnych rzeczy. Ty jesteś jednak geniuszem matematycznym, ja zawsze to wiedziałam, zawsze.
No czy ja wiem, no aż taka dobra to chyba nie jestem, proszę pani, z tej matematyki.
Jejku, no co ta mama wyprawia? Jej się chyba wydaje, że ona chodzi do szkoły. No nie, no tak chciałam zobaczyć moją klasę. No chyba ta mama siadła i jej się to spodobało. No jak ja mam teraz pójść? Pani myśli, że mama to ja. Mam pomysł, żeby pani nie widziała, to pójdę na czworaka do mamy i może się jakoś tak szybciutko zamienimy. Pani może nawet nie zauważy. Mama, mama,
Monika, nie przeszkadzaj mi.
mama,
Monika, ja jestem w szkole.
to są moje lekcje. Chodź.
Ale ja się dzisiaj chcę pouczyć.
Monika, co tam się u ciebie dzieje? Co ty wyprawiasz? Dziecko, co tam się dzieje?
Nie, nie, nic się nie dzieje, proszę pani, wszystko w porządku. Przyszedł mój kot i wspina mi się po nocy i mi pazury wbija w nogę i tak go wyganiam, żeby sobie poszedł. Uciekaj! O tak. To nic, wszystko jest dobrze.
Kot? Przecież jak mieliśmy edukację przyrodniczą, to mówiłaś, że nie ma żadnego zwierzątka w domu.
Bo ja nie miałam wtedy kota, a teraz to taki się przybłąkał, proszę pani, i tak go wzięliśmy i jest u nas w domu. Kotku, siedź tu sobie spokojnie. Siedź, malutki.
Jaki kot? Co ta mama wymyśla?
Ale fajnie! To pokaż może wszystkim tego twojego kotka.
Och, oj, oj, on strasznie jest duży i taki gruby i ciężki, nie mogę go podnieść, ale może zamiauczeć. Zamiaucz, koteczku, zamiaucz.
Hał, hał!
Monika, to ma być kot? To jest pies! Co tam się u ciebie dzieje w tym domu?
No, właściwie, proszę pani, to jest pies, tak pomyliło mi się. Bo myślałam, że to kot, a to piesek jednak.
Monika, z przyrody dostajesz jedynkę. Przecież ty nie umiesz odróżnić kota od psa.
O, o. Sorki, Monia, sorki.
Mama, przez ciebie dostałam jedynkę. Teraz każdy w szkole będzie myślał, że nie umiem odróżnić kota od psa.
O, przepraszam.
Monika, przywołuję cię wreszcie do porządku. Wygoń to zwierzę od siebie z pokoju i zacznijmy się wreszcie uczyć.
Dobrze, dobrze, proszę pani, już wyganiam mojego pieska. Asio, uciekaj, kotku! Uciekaj, piesku! Uciekaj!
Dobrze, już skończmy te rozmowy i zacznijmy się wreszcie uczyć tej matematyki. Proszę, zróbcie zadanie drugie ze strony 38. Dobrze, dzieci, na dzisiaj to już wszystko. Zróbcie sobie zadanie trzecie i czwarte ze strony 39 i do zobaczenia jutro. Do widzenia.
Do widzenia, proszę pani. Uff, jakoś to przetrwałam.
Mama,
Słucham?
co ty mi narobiłaś? Dostałam jedynkę przez ciebie.
Oj, na pewno ją poprawisz, no przecież pani wie, że rozróżniasz psa od kota. Monika, no to tak przez przypadek się zrobiło.
Oj, mama, przecież ty jesteś już dorosła.
Przepraszam.
Nie możesz takich rzeczy robić, no naprawdę.
No przepraszam, Monisiu, troszkę mnie poniosło, wiesz, troszkę mi się spodobały te lekcje i tak chciałam znowu sobie pójść do szkoły. Ty masz takie fajne tutaj zeszyciki z takimi pieskami, o, i taki piórniczek fajny, kredeczki, długopisik i takie to wszystko słodkie i fajne i tak chciałam się poczuć taka malutka.
No ale no mama.
I takie kucyczki sobie zrobiłam fajne, naprawdę.
No ale mamo, no nie można tak.
No wiem, ale każdy dorosły też ma w sobie coś z dziecka trochę, wiesz?
No.
No, przepraszam cię. Jedynkę poprawisz, przecież pani wie, że rozróżniasz psa od kota, nie?
<laughs> Dajcie mi 5000 łapek w górę, żebym poprawiła to jedynkę.
<laughs>
Piszcie w komentarzach, czy wam też przytrafiła się jakaś dziwna albo śmieszna przygoda podczas tych lekcji przez internet.
Oglądajcie również inne nasze filmiki na kanale Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Oglądajcie również inne nasze filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Pozdrawiamy Patrycję Strzelczak z mamą. Mama ma niedługo urodziny, więc życzymy jej wszystkiego najlepszego.
Pozdrawiamy Zofka KM9. Pozdrawiamy Nikolę Jasek.
Pozdrawiamy Amelię Czuchran.
Pozdrawiamy Wiktorię Chmielewską.
Pozdrawiamy Daniela Krowickiego.
Dziękujemy za piękny rysunek. Pozdrawiamy Manię. Pozdrawiamy Julitkę Bartyzel.
Pozdrawiamy Martę Zaborowską.
Pozdrawiamy Sandrę. Pozdrawiamy Artura Krupińskiego.
I oczywiście pozdrawiamy wszystkich naszych widzów.
Wszystkich naszych widzów.
Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Koniecznie z dzwoneczkiem.
Dryn, dryn.
Dryn, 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 dryn.
Papatki, do zobaczenia, pa, pa!
Do zobaczenia. Pa, pa.